Zagramy? A co tam masz? No, taka gra, w której jako generałowie to będziemy wysyłać swoich wojów do walki w turnieju. A czemu tam jakiś bubr na okładce czy coś? Żubr. No futrzak to futrzak przeca. No bo tu walczymy jako takie antropomorficzne zwierzaki. Antro co? Dajże ty mnie spokój, nie będziesz mnie tu jakichś nierealistycznych zabawek przynosił. Ale to gra jest. Jak grasz w Rummikub, to tam też nie ma realizmu. Jak nie ma, jak cyfry są, a cyfry to przecież są w rzeczywistości, tak? A zwierzaki z mieczami to tak trochę nie bardzo. Cześć, z tej strony Amator Planszówek. Ostatnio na moim stole ląduje gra MLEM Agencja Kosmiczna i tam wysyłamy kocich astronautów w rakiecie z Ziemi, żeby leciały eksplorować galaktykę. Gra totalnie oderwana od rzeczywistości, ale patrząc na planszę, która de facto jest tam matą rozwijaną, o czym wspominałem w moim poprzednim filmie, zauważyłem coś ciekawego. Mianowicie startujemy z powierzchni planety. Startujemy sobie z Ziemi, ok, wszystko gra i przez pierwsze 5 pól nie mamy możliwości wysadzenia astronautów. Dlaczego? Ponieważ te pola znajdują się jeszcze w atmosferze Ziemi. Najpierw na niskiej orbicie, później na średniej, na wysokiej i dopiero wchodzimy w galaktykę. I to jest tam ciekawie rozróżnione, ponieważ mamy pierwsze dwa pola, które są zaraz nad powierzchnią, mamy potem trzecie pole, czyli tą orbitę, na której już krążą satelity. Jest to zaznaczone na tej planszy, ponieważ tam możemy wykorzystać umiejętność pewnego z astronautów, dzięki którym można startować już z orbity Ziemi, a nie z samej powierzchni. Potem mamy następne pola na tej wysokiej orbicie, które dopiero wychodzą nam na przestrzeń kosmiczną i od szóstego pola zaczynają się już możliwości. Mamy księżyce, mamy planety, lecimy w ten daleki kosmos. I powiecie, no i co z tego? Pierdoła. No niby pierdoła, ale ja uważam, że to jest bardzo ciekawy, realistyczny element w tej całkiem oderwanej od rzeczywistości grze planszowej. Można było to rozwiązać na zasadzie od razu wszystkie pola coś robią. Na wszystkich mamy jakieś możliwości, ale tutaj bardzo ładnie połączono te puste pola, plus to pole, które nam zaznacza orbitę, na której już są satelity i ewentualnie jakieś inne konstrukcje wystrzelone w tym wypadku przez koty. No i dalej dopiero wchodzimy w tę przestrzeń kosmiczną. I to jest taki malutki, realistyczny elemencik w tej grze, który sprawił, że zacząłem się zastanawiać, jak to jest z tym realizmem w grach. I tutaj właśnie przechodzimy do tematu tego odcinka, czyli o realizmie w grach planszowych. Czy twórcy sięgają po realizm? Czy starają się, żeby planszówki były realistyczne? Czy w ogóle planszówki mogą być realistyczne?
I tak i nie. Są tytuły, które starają się bardzo mocno iść w kierunku tego realizmu. Tutaj możemy powiedzieć chociażby o historycznych grach bitewnych, w których jednak autorzy starają się oddać realia danego konfliktu, starają się oddać realia pola walki, kombinują, jak zbalansować wszystkie jednostki, żeby to działało. Jasne, nawet w tej kategorii są gry, które są bardziej sprzeczne z tym, co się działo, są takie, które bardzo wiernie oddają to, jak wyglądały realia i starcia różnych jednostek, więc i tu bywa różnie, natomiast to jest taki gatunek, który zdaje się dążyć do realizmu, podobnie jak część gier ekonomicznych. I teraz tak, czy tu możemy mówić o jakichś faktycznie symulatorach danych przedsiębiorstw, danych działalności? Wydaje mi się, że nie do końca w planszówkach da się oddać pełny realizm i oddać całkowicie symulację danych czynności, bo jednak na potrzeby rozgrywki, na potrzeby płynności zabawy i tego, żeby to funkcjonowało i faktycznie dawało radość z rozgrywki, a nie było nużące, musimy pójść na pewne uproszczenia. I wydaje mi się, że tu zachodzi podobna sytuacja jak w komputerowych symulatorach, jak w grach cyfrowych, gdzie obecnie to takie gry przeżywają prawdziwy rozkwit, szał ludzi, w ogóle nie wiem dlaczego, ale ludzie lubią przyjść po pracy, siąść przed ekranem i siać zboże, zbierać zboże, rozwozić ciężarówką towar, myć domy, rozkręcać samochody, sprzątać ulice i robić całą masę innych rzeczy. Mnie to osobiście nigdy nie wciągnęło, ale jednak wiele osób, i to naprawdę wiele osób, lubi oddawać się takim czynnościom. I w przypadku planszówek mamy do czynienia z podobną sytuacją. Tak jak tam muszą być pewne uproszczenia mechaniczne, żeby to rozgrywkowo działało, żeby to faktycznie dało się w to grać, a nie tylko, nie wiem, wypełniać Excela czy coś w tym stylu. Tak samo jest w planszówkach. Twórcy, wydaje mi się, że starają się maksymalnie oddać w tych grach ekonomicznych realizm danych działań, ale jednak pewne rzeczy upraszczają do tego momentu, żeby to było zwyczajnie grywalne, żeby dana czynność nie była rozpisana na nie wiadomo ile akcji. Jak potrzebujemy jakiś surowiec, to go po prostu skądś pozyskujemy, a nie podpisujemy umowy, kontrakty, załatwiamy transport i tak dalej. Z jednej czynności robimy coś, co potrwa pół godziny, zanim nam tam trochę tego surowca przyjdzie, żebyśmy mogli robić coś dalej. Więc są tu uproszczenia, więc tak, gry starają się pójść w stronę realizmu, te ekonomiczne, starają się pójść w stronę realizmu, natomiast nie możemy ich nazwać w pełni symulatorami, a raczej są takimi simami na wzór tych gier cyfrowych, w których pewne uproszczenia są. Jeżeli znacie jakąś grę, która faktycznie 1 do 1 przenosi coś na planszę, jakiś interes, coś w tym Faktycznie z symulacją. Dajcie znać, jestem bardzo ciekaw, czy takie gry w ogóle istnieją, które faktycznie 1 do 1 robią nam symulację na planszy, czy jednak to za każdym razem muszą być uproszczenia, które służą temu, żeby dana gra była grą i żeby była grywalna. Natomiast w bardzo wielu grach zauważyłem, że pewien realizm się przekrada na różne sposoby i to często w grach, w których byście nie powiedzieli, że tam można znaleźć coś realistycznego. Tylko te realne elementy służą raczej nie temu, żeby nadać grze realizmu, ale żeby nadać jej pewnej autentyczności, żeby one działały faktycznie w obrębie danego tematu. Czasem taki element ma nam podkręcić klimat, czasem ma nam faktycznie dać autentyczność i poczucie tego, że w tej grze de facto robimy to, o czym ona teoretycznie jest. I tutaj mógłbym sobie gadać dużo, ale chyba najlepiej będzie, jak pokażę kilka przykładów gier i w ten sposób sobie omówimy, jak tam został wykonany realizm, gdzie on się zakradł, jakie rzeczy twórcy wykorzystali. I zacznijmy od gier ekonomicznych, o których mówiłem przed chwilą. No i mam tu kilka pozycji. Zacznijmy od mojego ulubionego przykładu w kontekście ekonomii, różnych rzeczywistych rzeczy i tym podobnych. Pret-a-Porter, gra, która stara się symulować prowadzenie własnej działalności. To jest właśnie taki tytuł, o którym mówiłem przed chwilą. Ta próba symulowania jakiejś konkretnej działalności. Tutaj prowadzimy swoje studio projektowe i twórcy oddali ten aspekt, w którym musimy dbać o pracowników, musimy ich zatrudniać, musimy rozwijać swoją siedzibę, żeby mieć miejsce dla tych pracowników, musimy za wszystko płacić, musimy organizować sobie materiały do tego, żeby stworzyć projekty, które też musimy opracować. I to są elementy, które to są bardzo realistyczne i tu mamy przykład właśnie takiej prawie symulacji, czyli czegoś, co zostało uproszczone do formy gry, ale bardzo dobrze oddaje realia prowadzenia takiej działalności. Tu mamy chociażby taki element jak możliwość zaciągnięcia kredytu, gdzie mogłoby tego w zasadzie nie być. Wiele gier nie uwzględnia takich rzeczy jak to, że potrzebujemy skądś wziąć środki na naszą działalność, a potem, że trzeba je spłacić. Tutaj mamy taki element i to są rzeczy, które bardzo wpływają na odbiór tej gry i w zasadzie na jej realizm. Pret-a-Porter to jest jeden z tych tytułów, w których moim zdaniem można spokojnie powiedzieć, że jest to tytuł realistyczny, chociaż są tu pewne uproszczenia, to jednak trzyma on się tych realiów prowadzenia działalności. Podobnie jak jest z grą Top Kitchen. I tutaj jasne, tu mamy mega uproszczenie pod kątem gotowania, czyli rzucania kostek i z tych kostek, że próbujemy stworzyć potrawy. Chociaż fabularnie jest to wytłumaczone, że po prostu gdzieś tam jako ten kucharz Gdzieś tam nam się jakaś potrawa delikatnie przeciągnie, coś tam źle zrobimy. Ale jednak to jest ten aspekt, który tutaj z realizmem nie ma wiele wspólnego. Natomiast samo rozwijanie naszej restauracji i to, co się dzieje w pierwszej fazie, czyli wizyta na ryneczku. Na ryneczku, w którym jeżeli jest zapotrzebowanie na jakieś składniki, jeżeli kucharze je zgarniają, to ich zaczyna brakować, a to znaczy, że cena rośnie. Tutaj fantastycznie oddano pod względem realizmu ten aspekt popytu, podaży, w którym po prostu ceny cały czas nam ewoluują na rynku, ponieważ kiedy znikają nam te towary za niższą cenę, to zostają już tylko te droższe i jest coraz drożej. Im większy popyt na nie jest, tym one są droższe. Fantastycznie to tu oddano i ta gra też stara się symulować w ten sposób trudy prowadzenia działalności. Jest tu więcej uproszczeń niż w Pret-a-Porter, ale mimo wszystko, jeżeli chcecie troszeczkę tak poczuć na planszy ten klimat, te realia prowadzenia własnego biznesu, to tutaj ten aspekt ekonomiczny oddano bardzo dobrze. Natomiast jeżeli chodzi o taką grę Bot Factory, no to powiecie realizm w fabryce robotów w przyszłości, a moim zdaniem tak, tu ponownie dano bardzo ciekawe elementy realistyczne, które robią nam tą grę, dodają jej autentyczności i tu przede wszystkim mam na myśli też aspekt popytu i podaży, czyli kiedy produkujemy te roboty, kiedy wypuszczamy kolejne sztuki na rynek, ten rynek zaczyna się przesycać i te roboty, mimo że my je produkujemy, one są warte coraz mniej i musimy też tutaj balansować tym rynkiem odpowiednio, musimy dbać o to, żeby jego ceny były takie jak należy, po to, żeby później zgarnąć za to odpowiednie punkty. I to jest kolejny aspekt, taki element w sumie realistyczny, który tutaj trafił i który dba o autentyzm tej gry, bo tak to moglibyśmy po prostu sobie składać robociki z części i to by było takie trochę bardziej abstrakcyjne niż ekonomiczne tak naprawdę, a ten fragment, ten element moim zdaniem robi tutaj całą rozgrywkę. Natomiast jeżeli chodzi o realizm, to bardzo ciekawie jest oddawany w kolejnych grach, które chcę Wam pokazać, a mianowicie w grach sportowych, a dokładniej w grach wyścigowych. Tutaj mam dwa tytuły i teraz powiecie, realizm w grach wyścigowych na planszy. No dobra, no to można to głupią turlanką uzyskać, rzucasz kostką i się ścigasz. No właśnie nie, to nie ma nic wspólnego z realizmem. Natomiast w tych grach twórcy tych tytułów bardzo dobrze oddali charakter danych dyscyplin. To mogłyby być w zasadzie nawet takie same gry, po prostu przesuwamy się autkami po jakiejś trasie i tyle. Natomiast ich autorzy zadbali o to, żeby te gry były wyjątkowe, ponieważ w takim Turbo mamy tory, mamy okrągłe tory, takie znane z telewizji, z F1 i tak dalej, tylko tutaj w wydaniu klasycznym z lat 60. Po nich ścigamy się naszymi bolidami, Mamy skrzynię biegów, zmieniamy sobie tam. To są rzeczy, które wpływają poniekąd na imersję w tej grze, ale to, co mi się naprawdę podoba i dodaje temu tytułowi autentyzmu, to pomyślenie o takiej rzeczy jak aerodynamika. Mamy tu mechanikę, w której jeżeli znajdujemy się za bolidem rywala, to możemy wykorzystać tunel aerodynamiczny po to, żeby go wyprzedzić. Nie każdy twórca planszówek by o czymś takim pomyślał. Tutaj widać, że osoba, która projektowała ten tytuł, bardzo dobrze zna się na wyścigach. Zresztą to jest gra autora Wielkiej Pętli, tak? Bodajże tak się nazywa ta gra o kolarzach i tam już pokazał, że tworząc planszówkę umieścił w niej sporo elementów realistycznych z danego sportu. Tam była to jazda w peletonie i również wykorzystanie aerodynamiki, z tego co kojarzę. Niestety grę znam tylko z materiałów wideo i z opisów. Nie grałem, natomiast tutaj też jest zawarta taka mechanika, jest ona przełożona właśnie na język wyścigów samochodowych i tutaj możemy rywala wyprzedzić przez to, że dojechaliśmy do niego w tunelu aerodynamicznym i wtedy mamy dodatkowy ruch, dodatkową akcję, żeby go przeskoczyć i to jest fantastyczny element. Zresztą, tak jak wspomniałem tutaj, także zmiany biegów, chłodzenie silnika wtedy, kiedy trzeba, żeby go nie przegrzać. To wszystko sprawia, że to są elementy nadające tej grze charakter i nadające jej autentyzm. A ten autentyzm nadają jej dlatego, że wykorzystano rzeczywiste rzeczy. Coś, co faktycznie dzieje się na torze. Natomiast w przypadku Rallymana Dirt mamy tutaj oddanie rajdów samochodowych. Bardzo dużo gier, które poruszają tematy rajdowe. W przypadku planszówek jest ich naprawdę mało, ale na przykład w przypadku gier cyfrowych nie radzi sobie do końca z oddaniem wszystkich aspektów rajdów. I na planszy to jest naprawdę trudne, ale autorzy tej gry dali radę. Dlaczego? Mamy tutaj takie aspekty jak chociażby fakt, że wyruszamy na odcinki specjalne w odstępach czasowych. Nie ścigamy się tam auto w auto, zderzak w zderzak, tylko każdy jedzie na czas, więc osoba, która pierwsza rusza na dany odcinek, startuje jako pierwsza, musi trochę przejechać i dopiero wystartuje następna. I może tu dojść do sytuacji, w której pierwszy gracz jest już na kolejnym odcinku, natomiast pozostali jeszcze jadą na tym poprzednim i w ten sposób jedziemy tak po kolei. I też kończąc ci, którzy jadą z przodu, kończąc odcinek, nie wiedzą, jakie czasy mają ci jadący za nim, nie wiedzą, czy prowadzą, czy nie prowadzą, tego dowiedzą się dopiero później. Ale to, co mnie tu faktycznie urzekło, to dbałość chociażby o takie szczegóły realistyczne, jak to, że zakręty można pokonać na różne sposoby i możemy tutaj zakręty przejechać na okrągło, czyli z pełną przyczepnością. W niektórych zakrętach będzie to szybsza metoda, w niektórych wolniejsza, ponieważ niektóre lepiej przejść jadąc bokiem, czyli ustawiamy samochód bokiem i jedziemy poślizgiem i faktycznie w niektórych zakrętach ma to sens. Jedną ze sztuk bycia kierowcą rajdowym jest ocena tego, kiedy, w jaki sposób pokonać zakręt i chociażby takie realistyczne elementy w tej grze Że tak powiem, robią ją. Nadają jej charakter i sprawiają, że ona jest faktycznie autentyczna i to jest jedna z jej silnych stron. Autentyzm jest też w bardzo ciekawy sposób wykorzystany w kolejnych tytułach, które chcę Wam pokazać. Tutaj jeszcze możecie zacząć łapać za głowę, o czym ja to będę gadał, o co chodzi, co i jak, ponieważ tu mam kilka gier, które jak na nie popatrzymy, to no z tym realizmem to tak są dość mocno na bakier, no bo na przykład takie Takenoko. Co tu mamy realistycznego? Jaki realizm? A słuchajcie, tutaj w sumie w zasadzie każda z tych gier jest oparta o jakieś realistyczne założenia. O coś, co znamy w rzeczywistości, co obserwujemy na co dzień, ale tutaj posłużyło jako baza do stworzenia mechaniki, systemu punktowania i ogólnie jest fundamentem gry, chociaż na to nie zwracamy uwagi. W takim Takenoko mamy ogród, w którym jest ogrodnik i chodzi panda, ogrodnik sadzi bambusy, a panda zjada bambusy. No i samo to już jest takie, okej, no dobra, jest to realizm, ale no nie jest to takie naciągane, tak patrząc to w każdej grze mamy coś takiego. Tak, ale tutaj na przykład, żeby nam te bambusy rosły, musimy mieć nawodnione pola i to już jest taki element, którego tak naprawdę mogłoby nie być. To jest gra familijna, z założenia prosty tytuł, który nie powinien być przekombinowany, ale dodano tutaj coś, co dodaje głębi strategicznej, co sprawia, że musimy więcej pokombinować, a cała ta mechanika jest mocno osadzona w rzeczywistości, no bo przecież jak posadzimy bambusa w piachu, to nic z tego nie będzie. Musi być zasadzony w odpowiedniej glebie, która jest odpowiednio nawodniona. I to jest taki bardzo ciekawy smaczek, pierdoła duperela, na którą wiele osób nawet nie zwróci uwagi, ani nie pomyśli, ale jednak to ona robi tą grę. Tak samo jak w doniczkach. W doniczkach, jak na to popatrzymy, to zbieramy zestawy kart. No i tyle, zbieramy zestawy kart tak, żeby je ułożyć przed sobą w taki sposób, żeby one nam odpowiednio zapunktowały, czyli żeby zadbały o rozwój naszych roślinek. Karty, na których są roślinki, żeby się nam odpowiednio rozwinęły. No okej, w zasadzie to taki abstrakt logiczny na dobrą sprawę, a jednak mamy tutaj ten element, w którym każde pomieszczenie zapewnia jakieś warunki, każda roślina wymaga jakichś warunków. Musimy dbać o to, żeby spełniać te warunki, czyli tak naprawdę robimy w tej grze to, co robimy w domu, kiedy dostaniemy nową roślinkę. Szukamy miejsca, w którym ona będzie się dobrze rozwijała i staramy się o nią dbać tak, żeby się dobrze rozwijała. Musimy ją podlewać, musimy ją ewentualnie nawozić i to samo robimy w tej grze. Więc też jest to całkiem realistyczna rzecz, która w tym wypadku jak najbardziej nie tworzy nam żadnego symulatora, bo to jednak jest taki abstrakt, ale dodaje autentyzmu i sprawia, że ta gra faktycznie trzyma się, jeżeli chodzi o temat, tą mechanikę rozgrywki, to wszystko jak ją wyłożymy na stół, to ma sens, a ma sens dlatego, że jest ona dla nas autentyczna, bo robimy tu coś, co znamy z rzeczywistości. I tak idąc dalej, no to mamy na przykład takie gry jak najlepsze gry o kotach i o psach, czyli tytuły, w których na dobrą sprawę adoptujemy zwierzaki. I to, co tu jest świetnie zrobione, to fakt, że nie tylko musimy przygarnąć sobie zwierzaczka, bo zwierzaczek to nie jest zabawka, to nie jest pluszaczek, którego możemy potarmosić, a potem rzucić w kąt. Nie. W obu tych grach musimy przede wszystkim zadbać o to, żeby zwierzaki, które przygarnęliśmy, były nakarmione. I to już samo z siebie jest realistycznym elementem, który tutaj tak naprawdę stanowi fundament całej rozgrywki. Do tego mamy tutaj takie elementy jak to, że nie możemy marnować żywności, że ta żywność nam się zepsuje, będzie bezużyteczna, my będziemy na tym stratni. Mamy tu różnego rodzaju zabawki, które faktycznie są zabawkami, za którymi zwierzaki gonią. W najlepszej grze o kotach mamy spryskiwacz, którym możemy przeganiać kota. Mamy tutaj kocimiętkę, na punkcie której te koty wariują. W przypadku psów możemy ich uczyć sztuczek. I tak naprawdę jak na to popatrzymy, to obie te gry są bardzo mocno oparte na rzeczywistych sprawach, rzeczywistych komponentach. No, tutaj mamy realizm, który nadaje im autentyczności. Tak samo jak autentyczności nadaje to, co robimy w ekosystemie 1 i 2, ponieważ tutaj postawiono na oddanie nam tego, jak działa środowisko. Tworzymy sobie te nasze ekosystemy, ale musimy je tworzyć w taki sposób, żeby odpowiednio zgarniać punkty. Natomiast te punkty bazują na tym, co znamy z rzeczywistości. Czyli karty drapieżników muszą mieć konkretne gatunki zwierząt obok siebie, żeby móc się nimi pożywić. Roślinożercy muszą mieć odpowiednie roślinki wokół siebie, odpowiednie warunki do życia. I to tutaj wszystko jest bardzo zgrabnie połączone. I jasne, nie można tu mówić nie wiadomo o jakim realizmie, który nam buduje ponownie jakąś tam wielką symulację, ale jednak to sięgnięcie po realistyczne motywy, po rzeczy z naszego świata do tych gier sprawia, że one po pierwsze działają, bo działają i są intuicyjne. Jak patrzymy na te karty, kiedy punktujemy, to bardzo szybko załapiemy, dlaczego tak się dzieje i to nam się wydaje od razu takie okej, to jest dla nas naturalne, że w ten sposób te karty punktują, a do tego Upychanie takich realistycznych elementów w grach może budować ich aspekt edukacyjny, co ja również bardzo sobie cenię w planszówkach. Bardzo lubię, kiedy gry planszowe mają w sobie ten aspekt edukacyjny i nie zawsze to musi być ściana tekstu, która coś nam wyjaśnia, tłumaczy i daje nam jakąś historię. Nie. Czasami to może być zwykły gameplay, który jest oparty o realistyczne, autentyczne rzeczy. I tak jest w przypadku tych tytułów. Grając tutaj widzimy coś, co widzimy na co dzień i to, czego się nauczymy w grach, przenosimy na nasze życie. Mam jeszcze jedną grę do pokazania, którą wydaje mi się, że warto zobaczyć w tym kontekście. A jest nią Sagrada. Sagrada, czyli reprezentantka abstraktów logicznych. I tak jak sobie pomyślę, to w większości abstraktów logicznych raczej ciężko znaleźć realistycznych elementów, no bo z samego założenia są to gry, w których temat i mechanika to mają się do siebie jak pięść do nosa. Ale mimo wszystko udało się znaleźć taką perełkę jak Sagrada, w której tworzymy witraże. I tutaj, jeżeli chodzi o tę grę, to ona przede wszystkim jest bardzo immersyjna, bo mamy te planszetki, na których są ramki, w których sobie wykładamy kosteczki. Natomiast to by nie działało i nie budowałoby tej imersji, gdyby nie właśnie ten realizm, który tutaj jest. Czyli jak już wyłożymy jakąś kosteczkę szkła w naszej ramce witrażyka, to kolejne dokładamy tak, żeby przykładać je do tych wcześniejszych. Dlaczego? Ponieważ tak właśnie się robi witraże. Witraże robimy w ten sposób, że rozrysowujemy sobie szablon, jak ma wyglądać cały obrazek. Następnie odrysowujemy sobie to na szkle, wycinamy odpowiednie elementy ze szkła. Te elementy ładnie przeszlifujemy, następnie obtaczamy je, a w zasadzie oklejamy ich kanty folią miedzianą, po czym wykładamy witraż, żeby go złożyć w jedną całość. I wykładamy to w ten sposób, że kolejno sobie wykładamy jakiś element i następnie przykładamy kolejne, dopasowujemy. W ten sposób układamy, żeby mieć cały witraż i na koniec zlewamy sobie to lutownicą. Lutujemy sobie te połączenia, te szkiełka, które mają na sobie taśmę miedzianą. I tak powstają witraże. I tutaj właśnie też zadbano o ten aspekt. O to, żebyśmy kolejno wykładali sobie te szkiełka, układali je w jedną całość, którą na koniec będziemy sobie mogli zlutować. I to jest taki przykład, który po prostu chciałem Wam pokazać, że także w abstraktach logicznych możemy się doszukać realistycznych elementów. No i to tyle w kwestii realizmu w grach planszowych. Jak widzicie, można tworzyć gry, które starają się być bardzo mocno realistyczne, które gdzieś idą w stronę tej symulacji, chociaż ta pełna symulacja w przypadku gier nie jest możliwa i jednak twórcy muszą dbać o to, żeby te tytuły były grywalne i de facto były grami faktycznie.
Są też gry, które jak na nie popatrzycie, to na pewno sobie nie pomyślicie o nich. O, to jest realistyczna planszówka, jednak znajdują się w nich elementy, które są wyjęte wprost z rzeczywistości po to, żeby zbudować pewien autentyzm rozgrywki, po to, żeby te gry jakoś tak lepiej działały, wydawały nam się bardziej naturalne, żeby miały większy sens dla nas, mimo że są całkowicie teoretycznie oderwane od rzeczywistości. I tak, zdaję sobie sprawę z tego, że to jest kolejny materiał, który nikomu nie był potrzebny, a moje przemyślenia tutaj mogą być całkiem chaotyczne. Dlatego zachęcam Was do tego, żebyście w komentarzach napisali, jakie Wy gry macie, które są ultra realistyczne, które w jakiś sposób silą się na realizm, albo które właśnie dostrzegliście, że są totalnie od realizmu oderwane, ale jednak dzięki pewnym realistycznym elementom są naprawdę autentyczne i mają ten autentyzm świata przedstawionego, dzięki czemuś, co znamy z rzeczywistości, albo po prostu napiszcie mi, że gadam jak potłuczony i w sumie to nie wiecie, po co żeście to obejrzeli. Natomiast jeżeli materiał Wam się podobał, to będę wdzięczny za zostawienie łapki w górę. Jeżeli jeszcze tego nie robicie, to za zasubskrybowanie mojego kanału. Dzięki temu mam kopa, żeby tworzyć więcej takich oderwanych od rzeczywistości materiałów. Dzięki wielkie, że ze mną jesteście i do zobaczenia. Cześć! Nierealistyczne gry, nie? Nierealistyczne gry. Ale jak na ekranie astmatyk z jednorękim machają świetlówkami, to patrz jakie kino, patrz jakie kino, teraz to takiego kina nie ma.